Siemanczko mordeczki, jestem Bartek, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj to będzie dzisiaj informacja. Zmieniam swoją nazwę na YouTubie z Minecraft.pl na Minecraft polska.pl. Okej, to taki króciutki informacja, żebyście jak weszli na mój kanał, żebyście jak weszli na kanał mój, to żebyście sobie patrzyli minecraftpolska.pl i byście myśleli, że to jakiś inny kanał, więc mamy. Okej. No. I to jest mój nowa nazwa. Możecie wpaść też na mój kanał. Nie to chciałem. O, na to możecie wpaść filmik, bo to dzisiaj <laughs> nagrywam ten filmik nagrywam po drugim filmiku. Więc to taka informacja. Więc pa!
Yeah, looking out for the rollers, sipping whiskey from the solo, me sober. Always had a chip, guess it's more so a boulder. I'm always too on, yo.